Cześć, jest dzisiaj z nami Luna Ring. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek, Mirosław Mazanec albo pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę tam, wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie urządzeń. Z pierścieni nie, ale ważniejsza w tym momencie dla mnie jest strona internetowa ktorysmartfon.pl, gdzie wrzucam testy telefonów, testy innych urządzeń, między innymi tego pierścienia też już tam wisi. Bardzo dziękuję za wszystkie wejścia. $300 trzeba dać za to cudo. Są pierścienie droższe, na przykład Samsung, są pierścienie tańsze, na przykład Amazfit. Inteligentne pierścienie generalnie ostatnio są dosyć popularne, ale tak odnoszę wrażenie, że bardziej popularne są wśród producentów, a nie wśród klientów. Testowałem już 3 do tej pory: Bemi Revo, Samsung i Amazfit. Jak dla mnie najwięcej sensu chyba miał Samsung, ale to też nie wynika z jakichś jego mocnych stron, to raczej wynika ze słabości smartwatchy, dlatego że smartwatche Samsunga są fajne, ale mają słabe ogniwa, szybko trzeba je ładować i na noc zazwyczaj trafiają do ładowarki. No i wtedy do akcji wkracza ten pierścień. Jak w nocy zegarek się ładuje, to tutaj spokojnie wszystko się zapisuje w sensie sen, jakość snu i tak dalej, czyli jak gdyby te urządzenia się w jakiś sposób uzupełniają. Amazfit bardzo fajny, tylko że tutaj nie ma się co uzupełniać, bo zegarki Amazfita są tak fajne i mają tak dobre baterie, że nie trzeba zazwyczaj ich ładować często, a tym bardziej w nocy. W związku z czym Amazfit tutaj mówi, że ma bardziej rozbudowane niektóre rzeczy niż w smartwatchach, ale jak dla mnie smartwatch Amazfita mi wystarcza. No i jak na tym tle wygląda Luna Ring? No więc powiem tak, że to jest bardzo rozbudowane urządzenie i moim zdaniem chyba najbardziej rozbudowane z tych wszystkich pierścieni, które miałem do tej pory. Mamy tutaj bardzo fajne AI, zaraz wszystko pokażę, ale najpierw powiem, jak wygląda sam proces zamawiania, bo jak się zdecydujemy na to urządzenie, to dostaniemy taki sizing kit, tak to się nazywa. W przypadku Samsunga jest zresztą dosyć podobnie. O, i tutaj mamy różne rozmiary pierścieni. Tu jest do 12, a tutaj jest 13 i ja mam 13. No i jak sobie wybierzemy dokładny rozmiar, który nas interesuje, to odsyłamy taką wiadomość producentowi i przychodzi do nas pierścień. Bardzo szybko, w moim przypadku to były chyba jakieś 3 dni i już miałem go w domu. Pierścień przychodzi w takim pudełku. O, i tak, tutaj na górze mamy ładowarkę, czyli odchylamy to. O, I to jest taka ładowarka, ona jest podobna do tego, co dostajemy w Amazficie, a nie mamy takiego pudełka jak w Samsungu. Akurat tutaj Samsung jest bardzo fajny pod tym względem. No a tutaj jest ładowarka, na którą zakładamy ten pierścień. Rzadko. Rzadko z tych trzech to właśnie ten pierścień ładuje się najrzadziej. 6-7 dni, tak mniej więcej mi wytrzymywał, a bawię się już nim dosyć długo i to jest jedna rzecz. A tutaj na dole sobie wyciągamy kolejne rzeczy, pudełeczko z kolejnymi rzeczami i to przede wszystkim jest kabelek USB-C do ładowania i tutaj są wszystkie dokumenty. No i tak wygląda proces unboxingu i tak wygląda proces zamawiania całego pierścienia. Pierścień do nas przychodzi i co dalej? Już wyjaśnię dalej. Przede wszystkim patrzymy się, jak on jest zbudowany. On jest zbudowany bardzo solidnie. Tutaj ta góra powłoka jest tytanowa, jeżeli mnie pamięć nie myli. Ten pierścień jest najgrubszy spośród tych wszystkich pierścieni, które miałem, dlatego że zobaczcie, Samsung przy nim jest chudziakiem. O, takim. A Amazfit mu jakoś tam dorównuje, Amazfit jest gruby. O, natomiast ten pierścień jest naprawdę, naprawdę <laughs> największy. I trzeba się, powiem szczerze, gdzie mi tam coś leci? O, i trzeba się do niego troszeczkę przyzwyczaić, no bo po prostu noszenie go nie do końca musi być jakoś bardzo wygodne. Ja go tutaj noszę na tym palcu. Fajną rzeczą jest to, że on ma oczywiście wszystkie czujniki. Tych czujników jest tutaj multum. Nie wiem, czy to będzie widać, ale naprawdę tutaj jest chyba największa ilość różnych czujników spośród tych trzech pierścieni. No i dobrze jest, żeby te czujniki były na dole, w związku z czym on tutaj ma takie zgrubienie. Coś takiego. No i trzeba raczej pilnować, żeby w ten sposób nosić go na palcu. Dwa kolory czarne, dwa złote i jeden srebrny. I najbardziej bym chciał czarny matowy albo srebrny, a dostałem złoty. No, trudno. Darowanemu pierścieniowi w kolor się nie patrzy. Tych czujników tutaj jest bardzo dużo, bo urządzenie mierzy częstotliwość oddechu, tętno, HRV, czyli zmienność rytmu zatokowego, temperaturę skóry i SpO2. I jak podłączymy sobie pierścień do aplikacji, zaraz pokażę, jak wygląda aplikacja, to on się musi skalibrować. To znaczy, a zresztą od razu Wam pokażę, o czym mówię. Jak tu sobie wejdziemy, o, to jest Luna Ring, aplikacja.
Na tej pierwszej stronie mamy Health Monitor i to są właśnie te wszystkie rzeczy, o których mówiłem. I SPO2 się nam skalibruje dosyć szybko. Temperatura skalibruje nam się dosyć szybko, ale na inny, na przykład na HRV, trzeba poczekać nawet ponad tydzień, tak? Ten zegarek analizuje, analizuje, analizuje wyniki i dopiero w którymś momencie tutaj napisze, że potrzeba, nie wiem, 14 dni na skalibrowanie i dopiero w którymś momencie pyk, jak już te wszystkie wyniki sobie tam przeanalizuje, to uważa, że jest skalibrowany i od tego czasu zaczyna nam mierzyć wszystkie te nasze czynności życiowe. Oczywiście wcześniej też go można używać, tylko pewnych rzeczy na bieżąco nie będziemy dostawać. <laughs> No dobrze, to założyliśmy pierścień na palec, przechodzimy do aplikacji. Aplikacja nazywa się Luna Ring i ona jest zarówno na iOS, jak i na Androida. Ja mam ją tutaj na swoim Pixelku. Ściągamy ją sobie na telefon, logujemy się, parujemy, to jest dziecinnie proste. Tutaj mamy trzy kreseczki, mamy tak swój profil, kalibrację głosu, zaraz pokażę, są języki. Niestety nie ma języka polskiego, jest francuski, niemiecki, hiszpański, włoski, holenderski, portugalski, ale polskiego nie ma, w związku z czym w moim przypadku Luna będzie mówiła do mnie po angielsku i to jest jedna rzecz. Tutaj mamy procent naładowania pierścienia, jak widzicie 31% w tym momencie. Mamy tak samo Find My Ring. O, taką opcję. No i wiadomo już, gdzie jestem. To jest druga rzecz. Tutaj na dole mamy, znaczy na dole, tutaj w środku mamy tablicę. Tutaj jest nasza aktywność. Tutaj jest Luna AI, z którą możemy sobie zaraz porozmawiać. No, wystarczy tutaj nacisnąć. Proszę bardzo, możemy się na przykład zapytać, co Luna sądzi o moim śnie dzisiejszym. Luna, what are you thinking about my today's sleeping?
I'm not able to assess your sleep directly. However, for insights about your sleep, you might want to check the sleep tracking data on the LUNA Ring app, which can provide valuable information about your sleep quality and patterns.
No i tak wygląda komunikacja z AI. Tutaj jest planowanie snu, a tutaj mamy sen. Tu sobie wchodzimy i tutaj mamy tak, podział na dni. Jak widzicie, używam tego już dosyć długo.
Tutaj Luna znowu nam może powiedzieć coś o naszym śnie, a tutaj na dole mamy wszystkie wyniki, na przykład SpO2 w nocy spada mi niebezpiecznie do 94%, więc to rzeczywiście jest niebezpieczne. Tutaj mamy analizę snu, fazy snu, bardzo, bardzo, bardzo dużo tego wszystkiego mamy. Dalej jedziemy z aktywnością. No i też tutaj na przykład jak sobie wejdziemy, tygodniowa, dzienna, jak się ruszamy. Tak samo są treningi, to zaraz o tym powiem, bo to jest ciekawe. No i tutaj na przykład poziom stresu, tutaj jest serce, no i tutaj są ćwiczenia. I teraz tak, to jest fajne, bo to jest pierwszy pierścień, w którym spotykam się z ćwiczeniami i mamy tutaj tych ćwiczeń do wyboru całkiem sporo, bo jest tego 20 parę. Proszę bardzo, jest spacer, jest bieganie, jest joga, krykiet, jazda na rowerze, koszykówka, pływanie, więc pod tym względem to jest fajna rzecz i naprawdę można sobie zaplanować, czy tam monitorować ćwiczenia. I tak wygląda tutaj home, czyli główna strona. No i teraz możemy przechodzić. Tutaj wszystkie wyniki dotyczące snu, gotowości, aktywności i tutaj na końcu jest Luna AI, czyli właśnie wszystkie rzeczy związane ze sztuczną inteligencją. I tak, tutaj możemy sobie ustawić plan. Możemy poprosić Lunę, żeby zbudowała nam tygodniowy plan działania, przy czym będzie chciała, żeby powiedzieć, jaki jest nasz cel, czyli na przykład, żeby schudnąć, żeby być lepiej umięśnionym i tak dalej, i tak dalej. I wtedy Luna sporządzi nam taki plan. Tutaj mamy dietę tygodniową. Znowu będziemy musieli powiedzieć jej kilka rzeczy, co chcemy osiągnąć, co lubimy i tak dalej, i tak dalej. I wtedy Luna zbuduje nam takie menu tygodniowe. Tutaj są inne rzeczy, na przykład właśnie jak można poprawić stan gotowości. Tutaj są ciekawe rzeczy, na przykład pomysł na napój przed ćwiczeniem, tak? Tutaj jak spalić kalorie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj na przykład są przepisy na niskokaloryczne przekąski. Proszę bardzo.
O. No więc to są takie rzeczy, które są dosyć ciekawe moim zdaniem i których w innych aplikacjach nie ma. To znaczy sztuczna inteligencja AI jest tak samo w aplikacji Zepp Amazfita i tam też może nam pomagać, przy czym wydaje mi się, że ona nie jest aż tak rozbudowana jak tutaj w tym urządzeniu. No i dzięki temu naprawdę bardzo, bardzo ciekawie i przyjemnie się z tego korzysta. Czyli co ja sobie sądzę o tym urządzeniu? No więc tak, ciężko tutaj mówić o korzystaniu, po prostu zakładamy to na palec i to jest. Główna zaleta moim zdaniem tego urządzenia to A, bateria, naprawdę te 6-7 dni spokojnie nam to wytrzymuje, więc to jest dużo i tutaj mam taką swobodę działania, to nie jest tak jak w tym Amazficie, że tam też muszę cały czas myśleć, żeby mieć tą ładowarkę przy sobie. Tutaj nie, tutaj jest spoko. No i B to jest ta aplikacja bardzo rozbudowana, zwłaszcza z ćwiczeniami sportowymi mierzonymi nam w pierścieniu, tak? Zazwyczaj trzeba mieć jakiś smartwatch albo opaskę, żeby sobie tam te treningi ustawiać, żeby monitorować bieganie, granie w koszykówkę, cokolwiek. Tutaj może zrobić to pierścień i jak dla mnie to naprawdę jest jego wielka, wielka zaleta. I właśnie z tego powodu, jeżeli ktoś nie przepada za smartwatchami, opaskami może bardziej, no to tutaj już chyba powoli można się zastanawiać nad tym, żeby zastąpić sobie taką opaskę właśnie czymś takim, a używać normalnego zegarka. Przy czym cały czas pamiętajmy, że mówimy tutaj o urządzeniu drogim, tak? $300, około 1000 złotych, no więc trzeba dobrze przemyśleć ten zakup. Ale moim zdaniem, jeżeli ktoś lubi klasyczne zegarki, a jednocześnie chce mieć to ciągłe monitorowanie, to coś takiego będzie dla niego dobrym wyborem. Tutaj to wszystko jest bardzo, bardzo rozbudowane i moim zdaniem te wyniki są bardzo ok. O, i to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona albo innego urządzenia. Na razie, hej, cześć!